Zadanie piąte. Wyznacz miejsca zerowe podanych funkcji. I teraz popatrzmy, co mamy zarówno w podpunkcie A, jak i w podpunkcie B. Mamy tutaj sytuację taką, w której mamy jakieś wyrażenie, czyli w tym przypadku w jednym i w drugim x, razy drugie wyrażenie. To drugie wyrażenie to jest wyrażenie, które stoi w nawiasie zarówno w tym, jak i w tym miejscu. I teraz, jeżeli jesteś na początku szkoły średniej, czyli w pierwszej klasie, to nie wiesz jeszcze, że zarówno jedna, jak i druga funkcja to są funkcje kwadratowe. To jest postać iloczynowa, jedna i druga to jest postać iloczynowa funkcji kwadratowej. Cechą charakterystyczną funkcji kwadratowej jest to, że jej dziedziną zawsze są wszystkie liczby rzeczywiste. A dlaczego ja mówię o dziedzinie? Dlatego, że przed wyznaczeniem miejsca zerowego funkcji dobrze jest podać dziedzinę funkcji. Natomiast jeżeli jesteś na etapie takim, że nie wiesz, że istnieje funkcja kwadratowa, a co za tym idzie, nie znasz jej cech, no to w jaki sposób można tutaj ocenić dziedzinę funkcji? Tutaj należy zwrócić uwagę, że my nie mamy żadnych absolutnie wyrażeń, z których należałoby wykluczyć jakieś liczby. Czyli na przykład nie mamy pierwiastka kwadratowego, pod którym stoi niewiadoma, nie mamy ułamka zwykłego w mianowniku, którego znajduje się tutaj e, niewiadoma właśnie, by trzeba było pamiętać wtedy przy takim ułamku, że mianownik musi być liczbą różną od zera. W związku z powyższym y, możemy od razu zapisać, że dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. No i teraz pytanie, jak z czegoś takiego wyznaczyć miejsca zerowe? Pamiętaj o tym, że miejscem zerowym jest taki argument, którego wartość wynosi zero. W związku z powyższym tutaj należy przyrównać po prostu to wyrażenie, które stoi po prawej stronie znaku równości we wzorze funkcji do zera, czyli uzyskujemy takie równanie. I skoro mamy postać iloczynową, to w bardzo prosty sposób możemy wyznaczyć takie miejsca zerowe. Wystarczy, że zapytamy, co zeruje nam wyrażenie, które stoi przed nawiasem. Czyli ile tutaj musi wynosić x w tym wyrażeniu przed nawiasem, aby to wyrażenie było równe zero. I tym wyrażeniem jest po prostu tą liczbą, jest po prostu zero. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli podstawimy zero pod x, no to będziemy mieli zero razy to wyrażenie. I teraz pada pytanie, co musi stać pod x w nawiasie, aby wyrażenie w nawiasie było równe zero. Widać to gołym okiem, że jest to dziesiątka. Jeżeli nadal mimo wszystko nie widzisz tego gołym okiem, to tutaj też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przyrównać do zera całe wyrażenie stojące wewnątrz nawiasu i uzyskujemy w wyniku czego, w wyniku tego takie równanie, które musimy rozwiązać. Przeniesiemy zatem dziesiątkę na prawą stronę równania i widzimy, że uzyskujemy x, który jest równy liczbie dziesięć. W zasadzie minus dziesiątka tutaj przenosimy, bo musimy pamiętać o zmianie znaku. Czyli ta funkcja ma dwa miejsca zerowe. Jednym z nich jest zero, a drugim z nich jest dziesiątka. Czasami zdarza się tak, że uczniowie Chcą wymnożyć zawartość nawiasu przez x. Jak najbardziej możemy to zrobić, czyli po wymnożeniu uzyskujemy tutaj, popatrzmy, x razy x to jest x kwadrat i x razy minus dziesięć to jest minus dziesięć x. Natomiast nawet jeżeli jesteś na takim etapie, że poznałeś, poznałaś już funkcję kwadratową i wiesz, że aby wyznaczyć jej miejsca zerowe, to możemy policzyć deltę i z delty dopiero dalej liczymy miejsca zerowe, to i tak uważam, że takie przemnożenie jest um, czasochłonne, czyli dłużej nam się zejdzie um, z wyznaczeniem miejsc zerowych niż z postaci iloczynowej, bo w postaci iloczynowej po prostu jest bardziej gołym okiem widać, um, co jest miejscami zerowymi i mamy tutaj z postaci iloczynowej mniej po prostu liczenia, czyli ta metoda jest szybsza. No dobrze, popatrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj mamy funkcję, która jest opisana wzorem f od x to się równa x razy x plus sześć. No i to, co powiedziałam na początku, jest to funkcja kwadratowa, ale nawet jeżeli nie wiesz o tym, że to jest funkcja kwadratowa, to i tak tutaj nie mamy, tak samo jak i w tym przypadku, żadnej liczby, która, którą należałoby wykluczyć z dziedziny, czyli dziedziną tej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste. I znowu, chcąc wyznaczyć miejsca zerowe tej funkcji, przyrównujemy to wyrażenie do zera i je rozwiązujemy. Tutaj też można byłoby to wyrażenie tutaj przemnożyć, przekształcić w taki sposób, że wymnożymy sobie zawartość nawiasu przez x, dokładnie tak jak ja zrobiłam to tutaj, tylko nie ma to sensu, dlatego że miejsca zerowe z takiej postaci wyznaczymy dużo szybciej. W jaki sposób? Zapytamy, co nam zeruje wyrażenie, które stoi przed x-em. Znaczy nie przed x-em, tylko przed nawiasem. Czyli co nam zeruje ten x? Czyli ile musi wynosić ten x, żeby tutaj było zero. No tutaj sprawa jest prosta. No oczywiście również jest to zero, tylko że tutaj ten indeks ja na razie usunę. I pada pytanie drugie, ile musi wynosić x wewnątrz tutaj tego nawiasu, aby zawartość tego nawiasu była równa zero. To jest minus sześć. Jeżeli nie widzisz tego gołym okiem, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wyrażenie z nawiasu przyrównać do zera. I teraz szóstkę przenosimy na prawą stronę równania, dzięki czemu uzyskujemy x, który jest równy liczbie minus sześć. Czyli ta funkcja ma również dwa miejsca zerowe. Jedno z nich, jedno z nich to jest minus sześć, drugie z nich to jest zero. Tutaj jeszcze się odniosę do jednej rzeczy, jeżeli chodzi o podpunkt A. Ja od razu wskazałam miejsca zerowe zero i dziesięć, ale popatrzmy, że te liczby jak najbardziej należą do dziedziny. To samo dzieje się tutaj. Zarówno minus szóstka, jak i zero należą do dziedziny, więc te liczby też należy uznać jako miejsca zerowe funkcji z podpunktu B.